Idziesz do kumpla na piwo. Okazuje się, że jest tam loszka ze swoją siostrzyczką. Nici z inby. Para prosi cię, żebyś chwilkę posiedział z guwniakiem. Idą się jebać. Nie lubisz dzieci, zresztą wzajemnością. Dzieci się ciebie boją. Bierzesz piłkę i rzucasz. Dziecko przynosi. Siadasz przy kompie, włączasz śmieszne filmiki z papieżem, rzucasz co jakiś czas dziecku piłkę, dziecko przynosi. Przychodzi loszka i drze na ciebie mordę na wejściu, że naoglądałeś się Wpadki. Jakiej kurwa Wpadki? Okazuje się, że w telewizji była ostatnio Wpadka i jakiś gość uczył dziecko aportować. A ty zrobiłeś to samo. Dziecko przynosi ci piłkę. Rzuć ją jeszcze raz. Loszka czerwona na mordzie drze się na ciebie, że jaki to z ciebie gnój. Papież tańczy na ekranie monitora. Loszka zabiera guwniaka i wychodzi. Po drodze wydziera ryj na kumpla. Coś ty odjebał, Anon. Nic kurwa, dziecku piłkę rzucałem. Jak psu kurwa? O chuj ci chodzi? Pokłóć się z Sebą, zerwijcie kontakty. Dowiedz się, że jego Karyna ma zaburzenia emocjonalne po tym, co niby odjebałeś. Miej T B W, bo o chuj w ogóle chodzi. Co to w ogóle jest? Głowa Madzi z Sosnowca na jakimś kiju? Seba kłóci się z Karyną. Zrywają w końcu. Śmiecha jak popierdolon, mimo że straciłeś kumpla. Co te lożki wyprawiają z ludźmi?